Hej, z tej strony Ptaszniki Krystiana. Dzisiaj zaprezentuję Wam mojego kątnika domowego większego. Akurat tak na Halloween. O, już go widać. Gdzie on? Tu. Jest niedawno karmiony. No. Karmię go muchami. Tu kiedyś było terrarium po innym pająku. Ale no nie wiem, gdzie on się jest, to dałem go tutaj. Może w czaszce siedzi. Albo go Stefanek, tak nazwałem pająka Stefanek. O, mój kot idzie. Dobrze, to mogę o nim powiedzieć. Nie jest groźny dla człowieka. W ogóle nie gryzie, można go w Polsce znaleźć, znaczy gryzie, ale nie czuć tego, bo nie umie przebić skóry człowieka. Można brać na rękę. Akurat ja dzisiaj tego nie zrobię. No po prostu, no nie chcę. Nie to, że się boję. Ma tutaj meszek, muszelkę i tuba korkowa, którą połamałem. Nie wiem, bo żebym bardziej widział. O, i tutaj ma ładną pajęczynkę. Obróćmy Stefanka, nie no. Nie, chyba się nie uda go ładnie zobaczyć. No ale jest piękny, ja wam mówię. I jest to samiec, no jak to Stefanek. On jest łatwy w hodowli. Wystarczy gdzieś takie pudełeczko mu dać. Wiem, też dla ptaszników mamy takie to w ogóle pudełko wyklucza się dla ptaszników, ale jemu dałem, bo to zwykły polski pająk, ale no nie jest aż tak często spotykany. Go tak w domu to go tak nie znajdziemy. Znaczy u niektórych w domach gdzieś poza miastem to mogą się znaleźć. Albo gdzieś w mieście jakiejś starej chatce to mogą się znaleźć. Naprawdę się mogą znaleźć, bo ja znalazłem na wiosce go. Jest piękny. No pokaż się. Pokaż. No! Jaki ty ładny. Zobaczcie, jakie ładne chelicery ma. O, nawet włoski tutaj są. Widzicie? A patrzcie, jaki ma ładny odwłok. Takie ma prążki, paski. Nie wiem. O, a to jest czaszka dla gadów.
Nie no, ładnie to wygląda. No, ładnie. O, ładna ostrość. Dobra. No, jest ładnie. Dobra, to jest na tyle. Żegnam się z wami. Pa!